Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania rozmowy, którą przeprowadziłem z księdzem Zbigniewem Szostakiem, kustoszem sanktuarium pod wezwaniem błogosławionej Karoliny w Zabawie. Ale zaraz, zaraz. Kim jest błogosławiona Karolina? Pewnie wielu z Was o niej słyszało, ale na wstępie pasuje coś o niej powiedzieć. Błogosławiona Karolina urodziła się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym, a zginęła śmiercią męczeńską w tysiąc dziewięćset czternastym, mając zaledwie szesnaście lat. A trzydzieści cztery lata temu została ogłoszona błogosławioną przez papieża Polaka. Natomiast w sanktuarium w Zabawie, dokąd się dzisiaj przeniesiemy, znajduje się, znajdują się jej doczesne szczątki w pięknie zdobionej trumnie ułożonej pod ołtarzem, która jest w kształcie kołyski. Ale powiedzmy też coś o jej życiu. Błogosławiona Karolina była czwartym dzieckiem z jedenaściorga. Była bardzo pracowitą dziewczyną, dobrze uczącą się w szkole. Szkołę podstawową skończyła nawet z wyróżnieniem. Jest znana z tego, że często pomagała rodzicom w pracy w gospodarstwie, jak również w pracy na dworze, aby zarobić pieniądze potrzebne dla utrzymania rodziny. Pomagała też przy wychowaniu młodszego rodzeństwa. Karolina ponadto była osobą bardzo oczytaną i miała głęboką duchowość. Codziennie odmawiała różaniec, a we mszy świętej uczestniczyła nie tylko w niedzielę, ale też często w dni powszednie. Do kościoła miała cztery kilometry, którą to trasę musiała pokonać na pieszo i robiła to zawsze chętnie. W trakcie pierwszej wojny światowej, siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku, do miejscowości rodzinnej Karoliny nadszedł front rosyjski, a już następnego dnia do drzwi ich domu zapukał złowrogo żołnierz tamtej armii. Wyprowadził Karolinę wraz z ojcem pod pretekstem udania się do jego przełożonego. Jednak kiedy zbliżali się już w kierunku lasu, ojca siłą przepędził w kierunku domu, a Karolinkę gnał dalej w głąb gęstwiny leśnej. Dziewczyna zdawała sobie już sprawę z niebezpieczeństwa, jakie jej grozi, dlatego z całych sił uciekała. Jednak siły oprawcy okazały się być większe. Nie udało mu się dopełnić jego niecnego celu, jakim było zgwałcenie dziewczyny, ale ranił ją śmiertelnie kilka razy szablą. Błogosławionej Karolinie udało się jednak ocalić to, co dla niej było najważniejsze w życiu, czyli czystość i niewinność.
Oddała życie w imię swoich najwyższych wartości. Co jej na to pozwalało? Dużo dowiecie się z tej rozmowy. Mogę tylko zapowiedzieć, że na pewno to, że wiara była jej życiem. I to w chwili największej próby udowodniła. Dzisiaj cieszy się już szczęściem w niebie i więcej, może nawet wstawiać się za nami dzięki temu, między innymi, że została ogłoszona przez Kościół błogosławioną. Więcej na temat jej życia, heroicznej walki i męczeńskiej śmierci dowiecie się z rozmowy, na którą już po tym krótkim wstępie serdecznie zapraszam. Odbyła się ona w zeszłym roku, co prawda, ale jest ponadczasowa i nawet za sto lat będzie aktualna. Zatem przenosimy się już teraz do zabawy na rozmowę z księdzem Zbigniewem Szostakiem. Szczęść Boże!
Daj Boże.
Miło z księdzem się tutaj spotkać. Chyba rok temu się ostatnio tu widzieliśmy. Ksiądz faktycznie zaprosił nas tutaj na plebanię, gdzie teraz siedzimy. Zaproponował kawę i długo rozmawialiśmy.
A kawa jest wyjątkowa, bo to jest kawa Karolna, dla uczczenia Karoliny i dlatego, co ona tutaj um, czyniła kiedyś, bo kawa nie rośnie w zabawie, ale kawa przetwarza i pomaga nam zrozumieć to, co, co czyniła, przetwarza ideę Karoliny. Karolina nie miała kawy wtedy, przynajmniej takiej jak ta, ale miała gruszę i miała pragnienie spotkania się z ludźmi.
Mhm.
Dlatego gromadziła je pod gruszą po to, żeby pobyć razem. Po co jest kawa?
Mhm.
Po co się pije kawę? Żeby tylko kofeinę się naszprycować? Nie. Po to, żeby się ludzie spotkali. Przy kawie się ludzie spotykają.
Mhm.
Nawet ta filiżanka pod spodem firma to jest Karolina. To jest filiżanka ze Śląska w kształcie lilii.
O proszę. No.
Wszystko mówi o Karolinie. Ona nas tutaj gromadzi. To, to spotkanie nie jest bez jej obecności.
No właśnie, a jak już rozmawiamy o błogosławionej Karolinie, to czy pamięta ten dzień i jeżeli tak, to jak ksiądz go wspomina, jak była jej beatyfikacja?
dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego.
Mhm.
Byłem na tej beatyfikacji, byłem młodym wikarem z Wrzabny, niedaleko stąd, dziewięć kilometrów.
Aha.
Prowadziłem nawet pielgrzymkę, trzysta osób w nocy. Przez całą noc szliśmy w deszczu. Gdzieś rano około szóstej byliśmy na placu beatyfikacyjnym. Tłum ludzi już. To była jedna z największych, to było jedno z największych zgromadzeń ludzi. Chyba w Polsce od półtora miliona, niektórzy w emocjach liczą do dwóch milionów.
Wow.
Ale ja wtedy nic nie rozumiałem. Byłem na beatyfikacji dlatego, że chciałem, byłem też posługującym w Żabnie, młodzież, ludzie, poszliśmy razem.
Aha.
Chciałem być na tej beatyfikacji bardzo.
Aha.
Byłem prawie na każdym spotkaniu z Janem Pawłem, ale ja nie rozumiałem beatyfikacji Karoliny.
To myśli ksiądz, że został tutaj niejako w cudzysłowie ściągnięty przez opatrzność do jej sanktuarium, żeby to zgłębić?
Wydaje mi się, że tak i niektórzy, którzy mnie znają, też wiedzą o tym, że to nie jest przypadek. Wtedy ja byłem dziewięć lat w Bochni, gdzie w kościele, w którym byłem rektorem takiego kościółka szkolnego, Prowadziłem duszpasterstwo młodzieży, studentów, jeździłem do kopalni na rekolekcje, ale Karolina była dla mnie kompletnie niezrozumiała.
To... Mhm. Mhm.
Nie rozumiałem jej, po prostu ja jej nie rozumiałem.
To możemy sobie rękę podać. Teraz nie możemy, bo jest... <laughs> O, tak możemy. Tak, wiedziałem, że chodzi o czystość, że ona jest patronką ruchu czystych serc, że oddała życie w imieniu czystości, ale właściwie to wszystko, co o niej wiedziałem. Ale mimo wszystko zaczęła działać w moim życiu.
A ja jeszcze powiem więcej. Z własnego też doświadczenia widzę, że jak ktoś pierwszy raz spotyka Karolinę, to myśli, a taka prosta szesnastoletnia dziewucha ze wsi, zabitej dechami, co to ona ma?
Mhm.
Że nic nie napisała, nic nie stworzyła jakiegoś tam zakonu, jakiegoś tam dzieła.
Mhm.
Co może Karolina? Ale to jest tak jak w życiu. Jak się człowiek spotka z człowiekiem, yy, zacznie pić kawę, zacznie rozmawiać, to się okazuje, że otwiera się naprawdę głębia spotkania.
Mhm. Mhm.
I naprawdę każdy może każdemu przekazać wiele bardzo ciekawych, bardzo cennych, życiowych, nawet y, y, takich mądrości, ale ze, właśnie ze swojego życia.
Ale my nie chcemy. Mamy tytuły doktorskie, profesorskie i...
No to oczywiście, że tak. No każdy, myślę, że jak jest im większy mędrzec, ale prawdziwy, im większy doktor i uczony, tym więcej chce słuchać.
Mhm. Aha.
Ale mędrek albo przemądrzały wie wszystko.
Aha.
Ale też poszukujący mądrości wie, że z każdego spotkania płynie na, naprawdę strumień mądrości, które można przyjąć. I jeżeli ktoś się nie zamknie, to co robiła Karolina?
Mhm.
Przecież ona była mądrzejsza od wszystkich dzieci tam w okolicy. Proboszcz posyłał ludzi do Karoliny, idźcie do Karoliny, ona wam wytłumaczy. Ona przygotowywała ludzi do, do, do sakramentów świętych. Czytała książki ludziom, czytała w tej bibliotece wuja Franciszka mnóstwo rzeczy.
Mhm.
Była, można powiedzieć, najmądrzejsza w tamtej wsi.
A zna ksiądz tą historię, jak ona mm, była ze żniwiarzami w polu?
Tak, pamiętam. Znam tą panią, która przecież tutaj była.
I...
Ja jej odprawiłem mszę świętą, zresztą wiele lat jeszcze, to przecież ona zmarła mając sto lat i jeden miesiąc.
Aha.
Wiele lat jeździłem tam do domu, do niej. No, przebogata, prosta, prosta kobiecina ze wsi, ale no niesamowite, piękna polszczyzna, oczytana.
Aha.
Owszem, ona była kiedyś, była tą katechetką świecką, ale też była osobą, która no, miała przebogate takie życie duchowe.
Aha.
I ona często mi też opowiadała o Karolinie, były nagrywane jej świadectwa, żeby zarejestrować. Tak, ona była małym dzieckiem, jak ona opowiadała swoje historii, że szła z mamą, to była troszkę też rodzin, rodzinnie była powiązana.
Oj. Mhm.
Ale tak naprawdę nigdy Karolinę nie spotkała w domu rodzinnym, tylko kiedyś Karolina wracała z kościoła, szła i śpiewała pies, pieśń jakąś. I to niosło się gdzieś tam i zapragnęła, żeby mama z mamą szły do drogi, żeby posłuchać, jak Karolina idzie, jak śpiewa.
Aha.
I właśnie opowiadała no, kilka razy, to znaczy, że nie zmyślała za każdym razem nowej wersji, tylko mimo, że miała tam już te swoje lata, powtarzała, zresztą była do końca bardzo świadoma takiej, takiej no, tego, co się dzieje w niej, wokół niej, no bardzo chyba intelektualnie do końca była sprawna.
Mhm. Mhm.
Właśnie opowiadała, jak, jak weszła w zboże, jak tam były te kuropatwy, jak ją wystraszyły, zaczęła płakać, Karolinka przyszła do niej, przytuliła ją, coś tam jej powiedziała o tych ptaszkach i oddała mamie.
Mhm. Mhm.
I na to, to żyła taką właśnie e, takim spotkaniem z Karoliną. No potem często o niej opowiadała.
Mhm.
Opowiadała też ciekawą historię e, o przebaczeniu. Można powiedzieć, że to jest ksiądz e, no, Jan Białobok, kiedy pisał e, biografię Karoliny, tak zwaną pozycję do beatyfikacji, wspomniał o tym, że jest takie przesłanie niepotwierdzone, no, jako autentyczne, ale przekazywane, a mianowicie w Otwinowie, to jest taka przeprawa przez Dunajec w kierunku właśnie na, na Kraków, miały kobiety spotkać żołnierza, który przyjechał tam na koniu i właśnie na tym miejscu przeprawy miał powiedzieć tak: Boże, zmiłuj się, ubiłem dziewoje.
Mhm. Mhm. Tak.
I przejechał przez tą przeprawę na drugą stronę i oddalił się, pojechał dalej. I to kojarzono właśnie z tym, że to był prawdopodobnie ten żołnierz, który zabił Karolinę i gdzieś tam odjechał i, i że miał też doświadczenie tego, że wołał o Boże miłosierdzie. To łączono potem, Pani Maria to opowiadała jako takie też świadectwo tego, że, że doświadczył on miłosierdzia Bożego, nie wołał o miłosierdzie i miał świadomość tego, co zrobił.
Mhm. Czy w związku z tym można powiedzieć według księdza, że Karolina miała szansę przebaczyć mu jeszcze za życia?
No ja myślę, że samo to, że, że Karolina, wydaje mi się, że nawet zwłoki, które zostały znalezione, gdzie Karolina leżała z twarzą do góry, z podniesioną ręką, owszem, no, zmasakrowana, ponieważ podcięte gardło, rany na, na rękach, klatka piersiowa, ale też taki spokój Karoliny świadczy o tym, że to była osoba, która, która doznała sama spokoju, ale jak sama doznała spokoju właśnie przez ułożenie zwłok, zresztą świadectwo też jest spisane przez dwoje świadków, akuszerkę i, i drugiego świadka i księdza Mędrale, że stwierdzono stan dziewictwa, kiedy przygotowano ją do pogrzebu.
Mhm. Mhm. A co doprowadziło Karolinę do takiej heroicznej walki, tej postawy?
Gdyby był to przypadek, a przypadków, przypadki są, ale w gramatyce, no to można było powiedzieć, że zbieg okoliczności. Ale jeżeli popatrzymy na życie Karoliny, jeżeli ją zaczniemy pogłębiać to życie, widzieć, co ona robiła, co dla niej było ważne, jakie wartości, mało tego, jak była świadoma swojej Dwóch podstawowych wartości.
Mhm.
Wolność i godność.
Mhm. Okej, ale wolność to znaczy, że mogę robić, co mi się podoba, a ona nie robiła.
Ale no gdzie taka jest wolność? O kiedy jest wolność?
No, no normalnie, bo...
Ale nie przesadzajmy. No. Wolność to nie jest to, co mi wolno. Jak na przykład alkoholik może powiedzieć, że mi wolno pić, więc piję. Wobec tego, jeśli wolno, to nie pij.
Aha.
Nie będzie pił. Wolność to jest, to jest, to jest zdolność do wyboru dobra. To jest zdolność do wyboru tego, co jest, co jest cenne, co jest ważne, co jest, co jest piękne. To jest zdolność rozróżniania i pójścia, jeżeli jestem wolny.
Mhm. Mhm.
Kiedy jestem wolny? Nie wtedy, kiedy mam dobro i zło i ja tutaj o, walczę między dobrem a złem i wybieram w końcu, po spoceniu się wybieram dobro. Wolny jest człowiek wtedy, kiedy ma świadomość, że jest dobro i zło i bez problemu wybiera dobro.
Karolina nie zastanawiała się w ogóle podczas tej ucieczki?
To nie tak trzeba by powiedzieć. Wydaje mi się, że cały szlak męczeństwa, to co się wydarzyło, świadczy o tym, że była świadoma, co jej, co jej zagraża.
Mhm.
Że bardzo mądrze wybierała. Zresztą ten psalm, który, który pod, na, na szlaku męczeństwa jest rozważany, szesnasty psalm, właśnie też podkreśla to, że tam dokonywały się wybory, świadome wybory. Ucieczka Karoliny, zgubiła buty, zrzuciła kurtkę, chwyciła tę, tą chustkę, wydarła mu chustkę z ręki, prze, przecięta ręka. Świadczy o tym, że te wybory się dokonywały, ale to nie były dylematy, co by było, gdybym się poddała, a może bym go jakoś ułaskawiła, a może bym, może bym zaczęła jakoś prowadzić dialog z nim i coś by się wydarzyło.
Mhm. Mhm.
Myślę, że tutaj pokazuje Karolina, że nauczyła się od Chrystusa, że nie ma dialogu ze złem. Albo się stawia mu jasno granice, albo się przegrywa. Bo w dialogu ze złem zło jest bardzo sprytne. Proszę zobaczyć, jakie zło było sprytne, kiedy przyszedł żołnierz, wyciąga ojca z córką. Kiedy żołnierz dzień wcześniej gdzieś tam kręcił się po wsi, zauważył pierwsza rzecz. Dom blisko lasu. To też przypadek, prawda?
Mhm.
Ale pasującym.
Do jego niecnego celu.
Po co przyszedł?
Mhm.
Wiadomo, po co przyszedł. Żeby mhm. zrobić penetrację, żeby zobaczyć, jaka jest sytuacja, jakie, jakie jest logistyka. Co można tutaj wymyśleć takiego, żeby nie sprowadzić na siebie. Przecież jeżeli sam żołnierz przyszedł, gdyby naprawdę te sąsiedzi nie podejrzewali, że tam idzie ojciec, że się może nic nie stać, że nie, zresztą to była wojna, to, to, to psychologicznie to rozpracować, to naprawdę jest studium psychologiczne. Ale wydaje mi się, że to jest, to jest właśnie całe bogactwo takiego jednego wydarzenia, które mówi się, że a zginęła śmiercią męczeńską.
Mhm.
Bo jeżeli tylko tak się powie, no to się zakwalifikuje do jeszcze jednej statystyki, wydarzyło się nieszczęście. Zrozumieć to nieszczęście, to naprawdę to, co cały czas tutaj próbujemy jakby kawałeczek rozgryźć całego fenomenu Karoliny.
No właśnie, kawałeczek. No dla mnie to jest fantastyczne, że ten fenomen jest taki szeroki, ponieważ e, ona mi osobiście dodaje odwagi do tego, żeby można, żebyśmy nawet chociaż tutaj sobie rozmawiali.
Ale wydaje mi się, że gdyby sięgnąć głębiej do Twojego serca, to byś znalazł chyba większe podkłady niż tylko to, że przyjechałeś, pomodliłeś się.
No.
Właśnie to samo, co powiedziałeś, że z wiarą. Bo ja widzę, że na przykład e, dzieje się coś takiego, że sam po sobie wiem. Ja tu byłem wcześniej przed, przed przyjściem tu jako proboszcz. Ale potrzeba właśnie takiego spotkania. Potrzeba takiego, tak jak w relacji, albo tak samo jak i w relacjach, w relacjach no, ludzi, którzy gdzieś odnajdują siebie.
Tak jak przy tej kawie. Mhm.
Coś musi się zdarzyć. Potrzeba też czasu, potrzeba też jakiegoś wydarzenia, że akurat ta osoba przemówi do ciebie. Że ta osoba ci powie tyle, że, że powiesz, eureka. To było to, to jest było potrzebne, to mi, co poszukiwałem. I jeżeli popatrzymy na przykład na taki fenomen dróg krzyżowych, proszę sobie wyobrazić, że teraz jest no, ten czas pandemii, jaki jest, to jest. Ale jeżeli ktoś powie, że zna tajemnicę, dlaczego na przykład dotychczas na drodze krzyżowej było od tysiąca do siedmiu tysięcy ludzi.
Mhm.
Czasem w ciągu tygodnia, jak wypadły osiemnasty, było trzy tysiące, czasem było siedem tysięcy.
I co jaki czas są tutaj te drogi krzyżowe?
Co miesiąc, cały rok.
Co miesiąc. Mhm.
Na rocznicę śmierci Karoliny zawsze miesiąc, miesiąc osiemnastego o godzinie piętnastej.
Okej. Mhm.
Jeżeli, niech mi ktoś znajdzie odpowiedź na to pytanie, po co ludzie przyjeżdżają, nawet teraz jak była pandemia, spod, no, spod Rzeszowa przyjechała też rodzina, która nie opuszcza.
Mhm.
Dlaczego przyjeżdżają? Co ich tutaj ciągnie? Las? Co? Właśnie to, co, to, co właśnie odkrywamy w spotkaniu z drugim, w spotkaniu z Karoliną, jest coś, co za każdym razem jest nowe, świeże jak powietrze.
Mhm.
Nowe, świeże, życiodajne, potrzebne. I dlatego, dlatego jest ten fenomen właśnie, który jest naprawdę wielkim takim, wielką taką tajemnicą dla ludzi, którzy potrafią poukładać sobie życie, żeby osiemnastego być tutaj, nawet z daleka.
Mhm. To, to ona w zasadzie tak jak odświeżała życie tych dzieci czy ludzi wokół siebie. I tu bym chciał dotknąć jednego tematu. Czy święci są od tego, żeby nas zawstydzać?
No tak Jan Paweł powiedział wtedy dziesiątego czerwca, właśnie dodał od razu, ponieważ kto nas zawstydza? Diabeł nas zawstydza, żeby nas po prostu stłamsić, żeby nas po prostu udowodnić, że jesteś śmieciem, nie?
Mhm. A, ale nie tak od razu chyba, bo na początku fajnie robili to.
Ale zgoda tylko, że zawstydzenie, które, które pochodzi od złego, to jest zawstydzenie, że dokonało się coś złego, że jesteś nikim, że, no, że to, to zawstydzenie jakby udowadnia twoją słabość, twój grzech i tak dalej.
Aha.
Jan Paweł drugi mówił tak, że święci są po to, żeby zawstydzać i żeby potrze- że potrzebny jest nam ten zbawczy wstyd po to, żeby na nowo odnaleźć swoją godność, swoją tożsamość, swoją wielkość w Chrystusie.
I to jest właśnie ten fenomen u Karoliny. To też jest odpowiedź, co, dlaczego stało się tak, jak się stało potem w lesie. Gdyby ona nie zwyciężała przy żniwach, gdyby nie zwyciężała nad nie dawała świadectwa, idąc codziennie do kościoła, gdyby nie spotykała się z ludźmi, którzy jedni ją chcą słuchać, a inni pewnie im jej wytykali, bo na przykład jest taka historia, że koleżanki jej wytykały, że ty jesteś piegowata i nie powinnaś nosić feretonu, a ja będę nosić, bo skoro Pan Bóg mnie taką stworzył, jaką mam, jaką jestem i ja jestem i mogę nosić fereton.
Mhm. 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 Aha.
Ale jeżeli potem szukamy odpowiedzi, co się zdarzyło osiemnastego, to te odpowiedzi przychodzą jako konsekwencje tego, co się działo w codzienności.
To by... Aha.
Bo tak naprawdę fenomen Karoliny polega na tym, że ona to nie jest event, który się wydarzył osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku.
Mhm.
Tylko to jest, to jest historia życia codziennego i tajemnica naszej zdolności do tego, żeby wygrywać te bitwy takie najważniejsze. Właśnie Karolina pokazuje, że trzeba wygrywać te małe bitewki w codzienności.
Czy jeżeli dzisiaj Karolina żyłaby wśród nas, załóżmy byłaby studentką, już była w tym wieku, że już kończyłaby niedługo liceum, poszłaby pewnie na studia, czy, czy dzisiaj ona by też poszła w przerwie na zajęcia, gdyby się trafiło, że przerwa jest również o dwunastej w południe na Anioł Pański, czy poszłaby?
Ja sądzę, że nie, nie miałaby większego problemu, ponieważ ona, dla niej wiara nie była dodatkiem do życia. Była życiem, po prostu życiem.
Aha. Po prostu życie.
Znam ludzi, którzy, na przykład ja dzisiaj przeżywam, nie wiem, może żyję w takim świecie dosyć dziwnym, ale spotykam mnóstwo ludzi, którzy mają swoje Pismo Święte i go czytają. Tak jak Karolina zakładała na szyję, jak pracowała, to pracowała, a jak nie, to wyciągała różaniec i się modliła.
Mhm.
Ja znam ludzi, którzy często chodzą na Eucharystię, tak jak Karolina w ciągu tygodnia. I są, ci ludzie są dzisiaj odpowiedzią na to pytanie, że są ludzie, którzy tak jak Karolina dają dzisiaj czytelne świadectwo.
Mhm.
I sądzę, że nie miałaby żadnego problemu, bo też jest druga taka sprawa. Są tacy, którzy, którzy krzyczą swoją postawą, jaki to ja jestem pobożny, jaki to ja jestem dobry i święty. Krzyczenie, wydaje mi się, że mówi o tym, że, że chce zakrzyczeć coś, co wewnątrz nie ma.
Aha.
Ale jeżeli ktoś daje świadectwo i robi na przykład to, że nie, na korytarzu nie chodzi na przykład z Biblią i nie czyta ją na głos, tylko siada w kącie i czyta sobie, to więcej ludzi będzie jakby czytało to świadectwo jako świadectwo, że on akurat ma czas spotkania ze Słowem.
Mhm. No dobrze, ale jak to wyważyć, że Karolina jednak chodziła po swojej wiosce i po innych, śpiewała na chwałę Pana Boga?
spotykała się z dziećmi, mówiła im?
No, no bardzo prosto wyważyć. Jeżeli je,
Bo ktoś powie, że no ona robiła to na pokaz, tak.
ale jeżeli na przykład y, trzeba było iść do pracy, to Karolina nie mówiła, że ja teraz idę na modlitwę.
Aha.
Jeżeli trzeba było się zająć dziećmi w domu, to nie mówiła, że ja teraz będę, będę odmawiała różaniec.
Aha.
Zakazywała ręce, szła do pracy, szła w pole, pomagała rodzicom.
Aha. Mhm.
Trzeba było iść do chorego, to szła do chorego, żeby im pomóc. A nie mówiła, że ja teraz będę szła do, pod kapliczkę, bo tam mam nabożeństwo.
Mhm. To tak rozumiem, że właśnie to jej życie było wiarą.
A właśnie.
Czyli to się w tym wypełnia.
Tak.
Czyli ta praca, to pomaganie starszym, pomaganie dzieciom, to była jej modlitwa.
Tak. Ale modlitwa, to było, to była jej praca, która wynikała właśnie z tego, co przeżyła na modlitwie, na Słowie Bożym, co, co, co zrozumiała, co, czym żyła, co było dla niej ważne.
Aha.
Nie było tego, że ona mobilizowała się, żeby coś dobrego zrobić. Wynikało to właśnie z jej głębi.
Mhm. To tutaj zaczynam rozumieć tą wolność, bo ona nie musiała walczyć ze sobą.
Nie musiała walczyć.
Ona była wolna.
Tak.
Czy to ma znaczenie, że wychowała się w takiej czy innej rodzinie?
No oczywiście. I proszę zobaczyć, że rodzina, która pokonała po pierwsze <laughs> najpierw taki mezalians no, małżeński, bo przecież Jan Kózka był parobkiem. Był sierotą, gdzie u Bożenckich było dużo pola, dużo pracy i po prostu przyjęli tego chłopaka, sierotę, żeby pracował.
Mhm. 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 Mhm.
Nazywali to tak właśnie takiego pomocnika parobkiem. To była też historia nieraz ludzi, którzy dla tego, żeby przeżyć, musieli pracować.
Mhm. Mhm.
Ale jakim parobkiem był Jan? To też jest fenomen, nie?
Mhm.
Parobkiem, który zdobył sobie uznanie u ludzi, u których pracował, że pozwolili, żeby córka, u których pracował, wyszła za niego za mąż.
Mhm.
Czyli musieli uznać w nim godność gościa, który ma poczucie godności. Jan Kózka był takim też mądrym człowiekiem i zaradnym, że potrafił pomnożyć to gospodarstwo, które otrzymali dwa hektary.
Mhm.
Tylko że jego królestwo w pewnym momencie zachwiało się bardzo mocno, ponieważ stracił najpierw ojca, potem stracił rodzinę, bo no, ojczym zabrał mamę i odjechali w siną dal. Kiedy stracił to wszystko, nie stracił swojej godności, bo ją odkryto, prawda?
Ale skąd on miał brać taką siłę? Przecież...
Ano z wiary, bo ten gościu przecież to był człowiek, który potem dawał świadectwo swojej wiary, kiedy wychowywał dzieci, kiedy prowadził do kościoła, kiedy przecież w sąsiedztwie ten wuj Franciszek to nie był ktoś obcy, ale to był No, rodzina Kózków, ten, gdzie modlitwa, modlitwa codzienna, nawet czytanie Pisma Świętego, mało tego, ludzie przychodzili do Kózków, do rodziny już właśnie Kózków, Jana Kózki, gdzie w październiku było daleko do kościoła, to przychodzili na różaniec, gdzie właśnie Jan był głową rodziny już.
Mhm. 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 Mhm.
Już nie był parobkiem, on był głową rodziny. I, to, i ta rodzina jakby żyła, tętniła życiem, gdzie to tętnienie było tak mocne, że aż ściągało ludzi z zewnątrz.
A jak odnalazła się jego żona Maria, skoro pochodziła z zamo- tak, bogatej rodziny, a teraz y, ksiądz mówi, że mieszkają w domu na, przy lesie, czyli to musiał być skromny dom.
Bogatej rodziny. To był skromny dom, ponieważ
Jak ona się odnajdywała? Dlaczego tam poszła? Y...
ona nie poszła z dworu, tylko poszła z bogatej chłopskiej rodziny. To żebyśmy tak mieli świadomość, nie?
Aha, aha.
Poszła, wyszła za mąż i postawili nowy dom, założyli gospodarstwo i odnajdywała się tam jako osoba kochana, szanowana, jako ta, która też nadaje, bo jako matka nadawała rytm życia rodzinnego.
Mhm. Mhm. Czyja wiara, czy jej, czy jego, spowodowała, że zbudowali taki dom?
Obydwojga. Obydwojga.
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, że jeżeli, jeżeli mamy iść w jednym kierunku, jeżeli mamy, zwłaszcza w kierunku Pana Boga, to owszem, możemy się wzajemnie wspierać, ale najlepiej wóz się ciągnie, wóz małżeński, rodzinny, kiedy konie ciągną równo.
Mhm. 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 Mhm.
To jest idealna sytuacja. Nawet jak jest trudno, jeżeli jest na przykład pod górkę, albo jeżeli trzeba przytrzymać wóz, jeżeli konie sobie wspierają się wzajemnie, no to ten wóz jest bezpieczny.
Mhm. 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 Mhm.
I taki dom bezpieczny miała Karolina.
Mhm. Nie każdy ma możliwość mieć taki dom, ale każdy ma możliwość, żeby żyć tą drogą świętości i iść po tej drodze świętości, tak jak szła Karolina.
Żadne z inne rodzeństwa, mimo że miało takie same warunki, nie poszło tak jak Karolina. Jeżeli sąsiadka, w sąsiedztwie dziewczynka, którą się zajmowała Karolina, mówiła, że Karolinka, świadectwie przed beatyfikacją, że Karolinka była dla niej jak druga matka.
No. Mhm. Mhm.
To o czym właśnie świadczy. Że jak bardzo mocno Karolina też była dojrzała taka emocjonalnie i osobowościowo.
Mhm.
Nie wiem, czy anioły lubią gruszki, ale wiecie co? Mogę wam wyjawić pewien sekret.
Co takiego?
Wiem, co zrobić, żeby wyrosły skrzydła.
No, no ale powiedz nam wreszcie. Franuś, jak będziesz marudził, to zamiast skrzydełek wyrosną ci rogi i będziesz się smażył w piekle.
<laughs> No dobrze, już dobrze. Najpierw musicie ładnie przyklęknąć.
A teraz zrobimy znak krzyża i się pomodlimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Skoro potrafiła zastąpić mamę dla no, dziecka z sąsiedztwa.
Mhm. Mhm. Ona była y, ze swojego rodzeństwa, która z kolei?
Czwarta z kolei.
A ile było wszystkich?
Jedenaścioro się urodziło, czworo zmarło, piąta zabita Karolina, czyli w sumie sześcioro było.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Sześć, sześcioro rodzeństwa, dwoje rodziców, osiem osób w jednej izbie. Warto dzisiaj tam zobaczyć, jak to jest możliwe, żeby taka rodzina tam funkcjonowała.
To pokażemy dzisiaj. Mhm.
Dawniej było możliwe.
No, dzisiaj mamy większe domy, ale nie mamy miejsca dla tylu ludzi w jednym domu.
I myślę, że też Karolina pokazuje, że, że właśnie, właśnie podzielić się tym.
I podzielić się tym. Podzielić się właśnie, tak.
Jeżeli się przestaje myśleć tylko o, o, o tym, żeby, żeby mnie było dobrze, że to jeżeli zacznę myśleć o tych, którzy są wokół mnie, to mnie staje się dobrze.
Mhm. Mhm.
Na tym polega miłość, nie?
Mhm.
Jeżeli ta, to, to dobro przychodzi wtedy, kiedy właśnie ja potrafię, to jak Pan Bóg, nie?
Mhm.
Dzielić się i im więcej dobro jest dzielone, tym więcej to się go pomnaża, prawda?
Mhm.
Przyjeżdżamy do zabawy, żeby ludzie, którzy kiedyś byli dla siebie nastawieni wrogo, zgrzytali zębami, zaczęli się tutaj uśmiechać, radować.
Mhm. Mhm.
Jak to zrobić? Nie wiem. Wydaje mi się, że wiele znaków, to nasze spotkanie też jest pewnym znakiem, że w tym kierunku coraz głębiej trzeba będzie ten temat odczytywać, rozczytywać, żeby coś może rzeczywiście sensownego się urodziło.
Także kibicuję, żeby i życzę, żeby się udało tutaj realizować to Centrum Dialogu, to miejsce dialogu.
A ja myślę, że to nasze spotkanie właśnie nie jest bez kozery, że to też jakiś znak.
Amen.
Alleluja.